Ja pamiętam, jak z moją siostrą rozmawiałem, która też jest artystką, też śpiewa, w trakcie pandemii jej się wszystko wyłączyło, bo no ty pewnie też to samo miałeś, nie mogliście koncertować, jeździć.
Oczywiście, no tak, tak.
Tak, to każdy artysta to przeżywał. Ja mówię, stara, zacznij tworzyć te social media, bo to jest nowa telewizja, nie będziesz od nikogo zależna.
To, co mówisz, jest bardzo trafne, że dzisiaj tworzenie własnych social mediów jest własną telewizją, która trafia do osoby, która jest zainteresowana tobą, tym, co robisz, bo nie chcę powiedzieć twoją muzyką, bo influencerów i ludzi, którzy działają w internecie, jest cała masa.
Tak.
Bo ktoś mówi, że chciałby pójść do programu jakiegoś talent show i coś, ja mówię, ty masz talent show codziennie.
Mhm. Tak.
Wrzucaj na YouTube'a czy na TikToka to, jak robisz te rzeczy, które chcesz robić, pokazuj to ludziom.
Tak.
Niesamowite jest to, że nie jak w talent show idziesz i masz jedną szansę przed jakimś jury, tylko masz nieskończoną listę szans.
Tak.
Możesz wrzucać tych filmików codziennie. Codziennie kupujesz sobie los na loterii.
Ta, totalnie, bo jak się ktoś mnie pyta, a jak na tych social mediach zaistnieć? No, że to jest trochę jak z loterią, że im więcej będziesz grać teoretycznie, tym szanse swoje zwiększasz.
Tak.
No ale tutaj powstaje ten element, o którym powiedziałeś na początku, kluczowy, determinacja, nieustępliwość, niepoddawanie się.
Tak.